Cześć, Paulo, z tej strony, witam was w kolejnym materiale z Hogwartu. Dostaliśmy zadanie od Smyka. Zobaczmy, co on chce. Muszę porozmawiać ze Smykiem o wyprawie na poszukiwanie magicznych zwierząt i o ratowaniu ich za pomocą kapsakwy. Daj znać Smykowi, gdy przygotow- przygotowuje się do drogi. No i jesteśmy gotowi i zróbmy sobie to zadanie. Pogadajmy z nim. Ciekawe, co ma nam do powiedzenia.
I'm ready to learn how to use the knapsack.
Perfect! Deek loves an outing. A nasty poacher. Deek hated working for him. He did horrible things to beautiful beasts. Oh. It was during those days that Deek first saw a knapsack.
Revelio.
Uh, it'll be nice to see one used for good.
Pamiętam, tu my byli w drodze do Hogsmeade. Mówiłem, że prędzej czy później się tutaj dostaniemy.
We have arrived. Deek enjoys coming here to watch the beasts, especially the puffle of puffskeins nearby. It will be nice to keep them safe. All you will need to do is get close, direct the open knapsack toward the puffskein, and in it'll go.
All right.
Kapsakwa odblokowano. Kapsakwę używa się do ratowania magicznych zwierząt. Naciśnij krzyżak w prawo, następnie przypisz kapsakwę do zestawu zaklęć. Okej, no to może sobie ją przypiszemy. Już mi zaklęć brakuje. Tutaj sobie ją przypiszemy. Mamy. Zamiast tej szczotki. Uratuj pufka. No i udało się.
You got one!
Dobrze. Co my tu mamy? Porozmawiamy ze Smykiem.
I managed to rescue a puffskein.
You can rescue as many as the knapsack will hold. Poachers capture puffskeins and, well, Deek isn't sure what they do with them. Uh, Deek is certain they will be safer with you. Now, not all beasts will be as simple to rescue as a puffskein. Deek suggests you next find a beast that can fly. A jobberknoll, perhaps.
All right. Where would I find one?
Deek knows of some to the west, nesting in a large tree overlooking Hogwarts. But we must be careful. Deek has seen poachers in the area recently. Deek will meet you there whenever you're ready.
Zaraz się spotkamy ze smykiem, tylko najpierw zobaczymy, czy możemy dalej pufka jakiegoś złapać.
Revelio. Do cooperate, won't you?
Tu, tutaj jest pufek, dawaj go.
I'll look after you.
Pufek dziesięć razy. Czyli jak zdobędziemy dziesięć pufków, uratujemy, to dostaniemy, ukończymy misję.
Revelio.
Okej. O, mamy jaja popiełka. O, pufek się sam napatoczył nam.
Settle yourself. I mean you no harm.
Za chwilę wbijemy kolejny poziom. O, pufek uciekł.
Now, now, I'm only trying to help.
Dokładnie, pufek.
Professor Howin will never believe this. Revelio.
Dobra, jeszcze cztery. Czy będzie tutaj akurat wystarczająca ilość pufków, żeby osiągnąć to zadanie? Czy już to wszystkie były? Pufki z tej okolicy. Jak daleko jest smyk? czterysta pięćdziesiąt siedem metrów. To jeszcze tylko... Tutaj mamy przeciwników u góry. Co to są za przeciwnicy?
Revelio.
Coś widziałem do zebrania tak samo. O właśnie. I mamy te zadanie Merlina. To już wszystko? Nie mogę nic zabrać? A to są tylko wilki.
Accio. Revelio.
No dobra. Chyba wszystko zebraliśmy. Nie ma nic innego. Pufków już nie widzimy. To udajmy się do smyka.
A to oni puszczają. Ja myślałem, że to... Co tu mamy za przeciwników? Myślałem, że to kto inny jest. A widzicie. Wilka nie możemy czarować, jak mamy, latamy na miotle. To nic. Tu jest odblokowana szybka podróż? Tak jest. Przyda nam się do trofeum, żeby odblokować wszystkie płomienie Fiu. Oczywiście kamienie księżycowe po drodze zbieramy. I kolejni przeciwnicy. Gdzieś tam na dole. Uwaga! Kurde. To co teraz?
He's weak. Yes, he is.
Ajajaj.
When's the last time you saw him catch a beast?
No, na szczęście mogłem miotłę użyć.
No time for anything.
Było wystarczająco dużo miejsca.
Hello, Deek. Shall we continue?
Oh, good. Deek was worried about you, what with all the poachers in the area. Perhaps we should work quickly. The Jobberknolls are just here in this large tree. If it's helpful, Deek has seen Levioso used to slow flying beasts. Easier to get in close and use the knapsack.
Then I shall go and rescue a Jobberknoll.
Dobrze.
Good luck. Deek will be waiting.
Czyli już musimy zmienić yy, zaklęcia. Spowolnijmy je Levioso i złapmy.
Levioso! No, you don't.
Chodź tutaj. Patrzcie, nie jest tak łatwo. Mamy pierwszego.
There, there. I'm not going to hurt you.
Mamy pierwszego.
Revelio!
Dobra, to jeszcze pasowałoby trzy złapać. A może tutaj na drzewie? Aha, nie da rady. Jest, mamy drugiego.
I'll look after you.
Gdzie są jeszcze te ptaszki?
Revelio!
Jest i kolejny.
Dobra, wspaniale na razie idzie.
Everything's all right now.
Masz rację. Jeszcze jednego by my y, wzięli i złapali. Chodź! Chodź tutaj.
No need to be difficult. I mean you no harm.
No właśnie, nie bójcie się. Mam cię. Zadanie zostało chyba ukończone.
Settle yourself. I mean you no harm.
Dostaniemy więcej punktów? Zobaczmy. Chyba nie.
Revelio.
Będziemy musieli sobie tam coś odblokować. Tutaj nie ma niczego. Porozmawiajmy ze Smykiem.
I rescued a Jobberknoll.
Deek hopes your Jobberknoll finds the knapsack nice and cozy. Poachers want them for their feathers and are not kind when they gather them.
Are there any other beasts nearby?
Just one that Deek knows of, a herd of mooncalves. They live in a clearing of trees up this footpath. Deek will see you there.
Prowadź. A, gdzie to jest? Jak daleko? A! Polecimy sobie na miotle. Elegancko, elegancko. I mamy kolejną szybką
What are you up to now?
Revelio.
podróż odblokowaną. O to chodziło.
Revelio.
Coś w okolicy się znajduje? Nie, nie ma nic. Porozmawiajmy.
Hello, Deek. Is this the clearing you mentioned?
It is. Mooncalves gather near the large tree with the spiral pattern in front, but only under the light of the moon. So, unfortunately, unless you have a way to hasten time, you might sometimes have to wait until nightfall to see them.
I shall go and find a mooncalf then.
Deek will be waiting for your return.
No pewnie, dobra. To my sobie weźmiemy i...
Deek thinks you should be proud of all the potions you've brewed.
Pewnie, pewnie. Czyli co? Zmieniamy czas. Wchodzimy na mapę, wciskamy R trzy i zmieniamy czas na noc.
Revelio.
Aha, to są takie jakieś zwierzątka. Co to jest?
Now, now, I'm only trying to help.
Wiecie co? Ja chyba je muszę spowolnić. Tu jest jeden, ostrożnie. No chodź tutaj.
Do cooperate, won't you?
Nie chcą współpracować.
Revelio.
No to ja powinienem może użyć... Yy, wiecie co? A zobaczmy, czy działa zaklęcie to. Niewidzialności plus torba.
Revelio.
Czy to podziała?
Oh, no, you don't.
Czy ja powinienem je spowolnić?
No need to be difficult. I mean you no harm.
Poczekaj, one się boją, no to weźmy tak.
Levioso.
Teraz sprawdźmy. Mamy pierwszego, fajnie.
There, there. I'm not going to hurt you.
Chyba o to chodziło.
Revelio.
Gdzie są jeszcze? Jakieś te istotki? Tutaj.
Levioso. Now, now. Levioso.
No chodź tutaj.
Levioso.
No, tam jakiś jest? Dostał. Mamy kolejnego. Wspaniale. Myślę, że wystarczą dwa.
I'll look after you.
Luna Bala.
Revelio.
Pogadajmy ze Smykiem.
It was a bit trickier than the others, but I have a mooncalf now.
Another beast safe and sound. Shame we didn't see the mooncalves dancing. It's a marvelous sight. Deek supposes you're finished here. He'll be able to rescue many more beasts, but for now, let's bring the ones you've gathered back to the room.
All right.
Deek will meet you back in the room whenever you're ready.
Revelio.
Okej, co on ma teraz dla nas? Co nam ma znowu do zaoferowania Smyk? Zaraz sobie sprawdzimy. Tylko sobie jeszcze zerknę, co tu w ogóle jest. Trzeba z powrotem wrócić do pokoju życzeń.
Deek thinks you should be proud. There you are. Now, we need to show the beast you rescued their new home.
Co masz na myśli?
But, um, not enough room to let them out here. Imagine all those beasts running amok. That wouldn't do at all. Perhaps if you focus on what your beasts need, the room will provide.
Okej, co on teraz kombinuje?
Hmm, what exactly did you think of?
Co to jest?
Heavens! You've done it!
But what is it?
Deek isn't sure. Only one way to find out. Meet you inside when you're ready.
Ja jestem zawsze gotowy, dawaj. Aha, czyli mamy przejście po prostu do otwartej przestrzeni. Jak to można nazwać?
Look at this! It's amazing!
Where are we, Deek?
Dobre pytanie, nazwij to.
It seems to be a place for your beasts to live, a vivarium of some sort. Oh, your beasts will be quite comfortable here. They'll live healthy, safe lives. Perhaps you want to release them. Let them see their new home.
Naciśnij R jeden, by otworzyć menu zarządzania zwierzętami. Gatunki. Dobra, to wypuśćmy. Menażerii. Raz. Tu mamy samce i samice, tak?
Oh, <laughs> Oh! Deek thinks the vivarium will be a fitting new home for your beasts.
Indeed. I only hope we'll have enough space for all of them.
Deek hopes so too. But if you do run out of room, Madam Peck at Brood and Peck in Hogsmeade will help to find safe homes for them.
Any beasts that the room can't hold?
Yes, she's well known for helping to care for beasts in need, and she'll give you a fair price for them. Speaking of care, beasts that are well fed and groomed will provide you with valuable magical materials, such as puffskein hair, for example. If you gather some magical materials from your beasts, Deek can show you how to use them.
Very well. I shall let you know when I have some.
Zdobądź pióro Memortka, futro Pufka i futro Kunbali. Zaopiekowane, no i nie zdążyłem przeczytać znowu. Huh. Czyli od nowa sobie trzeba przypisać. To zróbmy to. Hmm, teraz może... Co to w ogóle za zaklęcie? To mi nie będzie w tym momencie potrzebne. Tu mamy jedzenie.
Most excellent.
Dobra, nakarmimy jeszcze Pufka, co? Żeby był zadowolony. I mamy futerko, bardzo ładnie. I trzy razy, <laughs> jak on fajnie je. Dobra, teraz do kolejnego idziemy. No i mamy futro, aż pięć sztuk. Bardzo ładnie. Tu jest Memortek. Nie boją się nas, świetnie, i o to chodzi. Wszystkie zwierzęta nakarmione. I zbieramy piu-, pióra. Wspaniale. Dobra, to wszystko? Coś jeszcze mi da? Taki... Zobaczymy. Za dwadzieścia cztery minuty dopiero będę mógł wziąć kolejne te. Dobra, to mamy... A pufek za ile? Gdzie jest pufek? Tam sobie skacze, patrzcie. <laughs> Porozmawiajmy ze smykiem. O, i tutaj mamy kamienie księżycowe.
Revelio.
A, i tutaj nie możemy latać. Szkoda.
Co my tu jeszcze mamy? A jak tu pójdziemy? Bo cośmy tutaj widzieli, że było do zebrania. Kamienie księżycowe znowu. Tu coś jest. A to? Niższa cena.
Revelio.
Do czego niby? Patrzcie, tu jest nawet jaskinia. Zerknijmy do niej. Mam nadzieję, że nas nic nie ugryzie.
Revelio.
Jest kolejna skrzynia. Z czym tym razem? Podłoga. A, czyli będziemy mogli sobie zmieniać wygląd znowu naszego pokoju życzeń. Okej. Tutaj jest pufek.
Revelio.
A pijaweczek nie ma? Czy ja przejdę na drugą stronę? To jest pytanie. No patrzcie, przeszedłem.
I've collected some magical materials, Deek.
Now Deek can show you how to use them. First, you'll need to use this spellcraft to conjure an enchanted loom.
An enchanted loom.
Exactly. It will allow you to use your magical materials to weave magic into the very threads of your clothing, making your clothing more useful in a variety of ways. Why don't you try it? Deek thinks you'll be impressed with what the loom can do.
I'll go and experiment with the loom now.
Zaczarowane krosno, o to mi chodziło. A co mamy zrobić?
Okej, przypiszmy sobie to. Wyczarowuję przedmioty, zobaczmy. No i jest, o to chodziło, o to zaklęcie. Narzędzia wybierzmy. I mamy aż osiem kamieni księżycowych. Zaczarowane krosno, które umożliwia nadawanie odzieży magicznych właściwości. Okej, gdzie my je sobie umieścimy? Może my sobie je umieścimy... A tutaj. Teraz dodaj atrybut do elementu ubrania, ulepsz element ubrania. Wyposażenie ma domyślnie jedną podstawową statystykę ataku lub obrony. Magiczne materiały mogą zostać użyte na krośnie, by dodać i ulepszyć drugorzędną statystykę lub dodać do wyposażenia atrybuty. Wiele małych ulepszeń może znacząco zwiększyć siłę w walce. Nowe zwierzęta można ratować w ich siedliskach w, y, lub odblokowywać w misjach. Nowe przypisy na atrybuty można znaleźć w obozach bandytów. I tutaj mamy teraz te okulary chyba założone, tak? Zobaczmy, co my w ogóle mamy. Dobra, tą interakcję. Weźmy sobie te rękawice. Zobacz ulepszenie, co mamy? Obrona o cztery. To weźmy wyposażenie. O właśnie. Tutaj zobacz atrybuty. I tutaj mamy aktualny atrybut. Coś takiego. Ale może sobie zmieńmy na... Tutaj atrybut, zobaczmy. Przez błotoryję. A tutaj mamy jakiś atrybut? A, brak atrybutu. Ale możemy dołożyć, tak? To weźmy sobie może to. Spalenie zwiększa obrażenia zadawane przez Incendio. Mamy to. Dodaliśmy atrybut do naszej odzieży. Fajnie. I teraz powiedz Smykowi, że udało ci się użyć zaczarowanego krosna.
That came out nicely. I should show Deek.
I used the enchanted loom, Deek.
Wonderful.
Will I be able to weave even more powerful magic into my clothing with the loom?
You will, by rescuing even more powerful beasts. For now, however, Deek suggests you explore the vivarium and get to know the beasts you've already rescued.
Thank you for your help, Deek.
I mamy to. Dostaliśmy nową ogro- ogrodzenia. Awansowaliśmy do kolejny poziom. Fajnie. Ukończono misję główną. Ale się tego porobiło. Czyli jak my awansowali, to możemy sobie odblokować i wyposażyć nowe rzeczy. sto czterdzieści osiem, sto siedemdziesiąt jeden, to weźmy te rękawice. Okej, tamte się posprzedaje, jak co. No i fajnie, udało nam się zdobyć kapsakwę od smyka, dzięki której możemy łapać magiczne zwierzęta. I też my sobie stworzyli krosno dzięki temu zadaniu, na którym możemy ulepszać sobie nasze wyposażenie. Dobra, to wystarczy już czarowania na dzisiaj. Do usłyszenia w następnych materiałach. Cześć!